kochani, bez luźno Bawcie się z nami, zanim będzie za późno To lato z parkami, w górach na wodą w lesie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień Wakacje kochani, po bębny, dupnią zacieszajcie z nami, zanim będzie za późno Po lato z parkami, muzyka się niesie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień razy słońce, płoty na czole Czas jechać na wodę, nie zapomnij wziąć krótki Tygagagalot, starzy w żdące Autem, cokiem czy na kole Letniskowe pokoje, albo pod na namiot, jak kto woli, co kto lubi Gdyby się nie nudził, czubił Rozumu nie zgubił, wszyscy razem Tu dziś, kura lecha, nysy czy kaszubi Psy do budy, puste kluby, czas na tener gruby Ej. Głośnik w budni Chodzi się wódka z studni, jeden nie pił od studni Drugi pił od dwóch dni Wszędzie pełno wrażeń Kolejki przy rolwarze, kawały komentarze Planów i marzeń, miłość I muzyka idą w parze Rano odgłosy natury, wstali gospodarze Potem muzyka z i Mnóstwo wydarzeń, a wieczorem ale przy ognisku i gitarze Długi rozbiki, wysoki skok Jak zobaczysz taki lot, nie musisz pytać się kto? To. Przoda czapki, ręczniki, klatki Filujemy nad wodą, jak chcesz to chodź się z nami napić Ty woli grill wiem, też to lubię za ten ciepło dni oddałbym ostatnią stówę i gdy przyjdziesz zima, to nie przejmuj się nic, szybko wrócisz do tych chwil opalanie. Poczuć ten temat, to lepiej się spiesz, bo czasu już nie masz Kończy się lato, do zobaczenia za rok Szukaj nas na koncertach, tam odnajdziesz pomoc Szkoda, że lato mamy tylko trzy miesiące, ale dzięki temu te trzy miesiące są tak gorące tam ci słońce tam odnajdziesz trzodę, brat Kończy się sezon nie kończy się świat Są wakacje, kochani, bez miny luźno Bawcie się z nami, zanim będzie za późno Lato z parkami w górach na lesie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień Wakacje, kochani, ciepło wewnątrz Zacieszacie z nami, zanim będzie za późno Lato z parkami, muzyka się niesie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień I'm so fucking happy Przygotowany ręcznik już odczystany do butelki Pierwszy to cieszy, bo przynajmniej uciekły jego śmiechy. Przez parków nie znaczył, za nim jeszcze wsiedli. Ale jesteśmy, jedna się kąpać, bo coś tu śmierci. Mówiłem, nie bierzmy, dziewczyn u pan pędzi Ze 140 i to na zewnątrz. Dzień jest naprawdę piękny, it's beautiful. Kocham ten luz, we trzech z tyłu. j we środku, pół, gruby brzuch z przodu, Ciluj. Przeszedł rok przerwy remontowe, reset murom, urlop o długości rekordowej festa festatowe, przypłynności finansowe, jak trzydniowe rapowe święto w kradę skralowe Choć trzy tygodnie w karcie, weekend za petardę, uchodzi bowiem stanowi unikalną mieszankę Fale na mowę i rozpinie. zaś wypoczynek, gdzie rafy koralowe to koncerty nosynek Chytą chwile umotne, jak czasy motorynek, mową czynem, marcha chociaż rana pelerynę Co na żywo w telewimie, oto wesoły miasteczko i parking, radzi energią przy jasno czy ciemno Choć po większość trzeba stać, czasem się nie da spać Wspominam góry, może zapierdalając na wstaw Żadne biuro podróży nie ma w ofercie wakacji z muzyką prawie z Afryki o tej mocy integracji Są wakacje kochani, bez spiny luźno Bawcie się z nami, zanim będzie za późno Lato z parkami w górach na wodowesie Bawcie się z nami Zanim przyjdzie jeszcze Wakacje kochani, czep pogłębny dnią Zacieszacie z nami, zanim będzie za późno Rato z parkami, muzyka się nie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jeszcze Kochani, bez pily luźno. Pabcie się z nami, z nami będzie za Po na to z parkami w górach wreszcie. się. Zanim przyjdzie się! Wakacje kochani cię po pewnych Zacieszajcie z nami, zanim będzie za późno! Kato z parkami, muzyka się niesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie się! Razem słońce, płoty na czole, jechać na wodę! Nie zapomnij wziąć krótki kagalot! Starzy w dółce, autem cokiem czy na kole! Letniskowe pokoje albo podamer na namiot! Jak kto woli, co kto lubi! Gdyby się nie nudził, czubił, rozumu nie zgubił! Wszyscy razem tu dziś, Kurale, chany, żeby Wszyscy to body, proste kluby, czas na tener gruby Głośni w górni, chodzi się wódka z studni Jeden nie pił od studni, drugi pił od dwóch dni Wszędzie pełno wrażeń, kolejki przy rozwarze Kawały komentarze, na i marzeń miłości, i muzyka idą w parze Rano odgłosy natury wstali gospodarze Potem muzyka z furli, mnóstwo wydarzeń A wieczorem bal przy ognisku i gitarze Długi i wysoki skok Jak zobaczysz taki lot, nie musisz pytać czy kto? To. Chylujemy nad wodą, jak chcesz to chodź z nami napić Ty woli grill, wiem, też to lubię Zatem ciepłe nie oddałbym ostatnią stówę I gdy przyjdzie zima, to nie przejmuj się nic Szybko wrócisz do tych chwil, opalając ten beat Wiem, ty też chcesz poczuć ten temat no lepiej się stwierdź, bo czasu już nie masz Kończy się lato, do zobaczenia za rok Szukaj nas na koncertach, tam odnajdziesz pomoc Szkoda, że lato mamy tylko trzy miesiące Ale dzięki temu te trzy miesiące są tak gorące Tam gdzie słońce, tam odnajdziesz strzodek Brat, kończy się sezon, lecz nie kończy się świat Są wakacje, kochani, bez piny luźno Bawcie się z nami, zanim będzie za późno Lato z parkami, w górach, na nad Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień Wakacje, kochani, ciepło, wędny dół dnią się z nami, zanim będzie za późno Lato z parkami, muzyka się nesie Bawcie się z nami, zanim przyjdzie się. I'm so fucking happy, przygotowany ręcznik już jodł, przystanę do butelki pierwszy, to przyszyk, bo przynajmniej uciekły jego śmiechy, parków nie mnie Za nim jeszcze wsiedli, ale jesteśmy, jesteśmy się kąpać, bo coś tu śmierdzi, mówiłem nie bierzmy dziewczyn, u, pan pędzi, ze 140 i to na zewnętrznym czuć, dzień jest naprawdę piękny, it's beautiful, kocham ten luz, we trzech z tyłu, 8 metrowe w środku pół, gruby brzuch, z przodu, chilluj. i full yeah. Przez rok przerwy remontowej Reset murom, urlop o długości rekordowej Cogniecie fest october przy płynności finansowe, Jak trzydniowe rapowe święto w kradę skralowe Choć trzy tygodnie w karcie, weekend za petardę Uchodzi bowiem stanowi unikalną mieszankę Fale namowe i rozwinie, stać wypoczynek Gdzie rafy koralowe to koncerty nosynek Chytą chwile ulotne jak czasy motorynek głową czynem, warcha chociał rana pelerynę Co na żywo w telewinie, oto wesoły miastać Poka i parking, razi energią przyjazno jasno czy ciemno Choć po większość trzeba stać, czasem się nie da spać Wspominam góry, może zapierdalając na wstaw Żadne biuro podróży nie ma w ofercie wakacji Z muzyką prawie z Afryki o tej mocy integracji Są wakacje kochani, bez piny luźno Bawcie się z nami, zanim będzie za późno lato z parkami, w górach, na wodą, Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień Wakacje kochani, ciepło, błędny dudnią. dnią Zacieszajcie z nami, zanim będzie za późno lato z parkami, muzyka się niesie Bawcie się z nami Zanim przyjdzie jeszcze!